Objaśniam i tłumaczę. Objaśniam i tłumaczę. Może tak. No, mamy bezpieczny kierunek. Najpierw magazynek tutaj głęboko do gniazda wkładamy, do siebie zapinamy, broń odbezpieczamy mocno, przeładowujemy, wycelowujemy w celu, palec na spust, strzał. Później po zakończeniu to do siebie, magazynek od siebie, przeładowujemy, strzał kontrolny, zabezpieczony i cała filozofia.
I na wojenkę.
Przygotować się na mocniejsze wrażenia. Strzelamy tylko stąd. No, stamtąd nie ma sensu.